Cześć, witajcie dzisiaj w drugim odcinku z kariery Sunderlandu. Ostatnie spotkanie przegraliśmy trzy do dwóch z Shrewsbury. Podjąłem w takim razie decyzję, żeby zrobić parę, parę zmian w składzie. Między innymi nasz wychowanek Rafa zacznie dzisiaj mecz na ławce. Pierwszy mecz czeka nas dzisiaj z Rotherham United. Przesymulujemy go sobie. Jest to Puchar Ligi Angielskiej F L, F L Cup. Trochę wyjdziemy takim rezerwowym składem dzisiaj, ale duża część zawodników i tak zostanie, zostanie z podstawowej jedenastki. Zaczynamy spotkanie.
And so the battle commences.
Demba Ba zac-, zac-, zaczął. Więc tak, wracając jeszcze do ostatniego odcinka. Pierwsze spotkanie wygrane jeden i nie jeden do zera, tylko przepraszam, trzy do jednego.
Josh Scowen.
Było bardzo udanym spotkaniem, uważam. Bardzo ładna bramka wychowanka.
Possession is Pazdan.
Dobry mecz w skrócie, tak? Drugie spotkanie przegrane trzy do dwóch.
The attack continues. They're making considerable progress.
Nowy nabytek Demba Ba strzelił bramkę. No, można było pokusić się trochę więcej, no było jak było, no.
Michal Pazdan. Pure ball control. And that's an important intervention.
Przegrana jest elementem piłki nożnej, no. Miejmy nadzieję, że reszta meczów będzie
This looks promising.
na podobnym poziomie grana, a wyniki przyjdą same, tak?
Fluency of movement.
Więc jak widzimy, przechodząc do spotkania Rotherham United idzie za akcją.
Sean McDonald. Lindsay has plenty of know-how in the ball shielding department.
Czy... Cały czas Rotterdam prowadzi akcję, nasi obrońcy nie mogli przyjąć piłki i Rotterdam nie trafia w sytuacji sam na sam.
Big chance! And the opportunity for the opening goal goes begging. Well, the stalemate should have been broken there. It's a real terrible miss.
Demba Ba podaje do...
Scowen and Will Grigg on the ball.
Teraz przy piłce
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
tracimy piłkę. Idzie za, z kontrą Rotherham United. Długie podanie, Claudio Bravo wychodzi, zostaje w bramce.
Perfectly fair tackle, and it will be a corner.
Rzut rożny. Zobaczymy, jak się potoczy.
Sean McDonald.
Rotherham United cały czas przy piłce, kontra, kontra.
They couldn't keep it.
Tutaj idziemy z kontrą. Powoli rozgrywamy, powoli w zasadzie, no.
Demba Ba.
Idziemy ko-, szybkie konstruowanie akcji, ale bez prze-, przesadnego pośpiechu.
And Will Grigg on the ball. He's got the right idea with that pass. And a goal!
jeden zero.
Now they've broken through.
Will Grigg, trzydziesta pierwsza minuta.
one nil here.
Bardzo ważnym celem dla, dla mnie, dla drużyny jest w tym sezonie zajście daleko w Pucharze Anglii.
one nil then.
Zobaczymy, jak ten cel uda się spełnić. Nie będzie to łatwe.
Still behind, but the pressure mounting.
Następne rundy już jest wielce prawdopodobne, że będziemy trafiać na drużyny z wyższych lig, z wyższych lig takich jak Championship albo, albo Premier League.
A very timely interception. Plenty of room in the wide area. Using all his defensive acumen to cut it out.
No, trafienie na drużynę z Premier League nie byłoby łatwym zadaniem, ale byłoby na pewno dużym sprawdzianem na, dla naszej drużyny.
Michal Pazdan.
Na ekranie jest czterdziesta czwarta minuta. Za chwilę kończymy już pierwszą połowę. Prowadzimy jeden do zera, ale teraz goście są przy piłce i tak, no, bramka do szatni kolejny raz.
Kieran Sadler. Lovely incisive pass. And he's got
No, musimy na pewno poprawić ten aspekt, bo nie można wychodzić na mecz i w kółko tracić bramek pod koniec pierwszej części meczu. Bez zmian w, na drugą połowę zaczyna, e, zaczynamy.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Tak my? Nie, przepraszam, przeciwnik, pomyliłem się. I Rotterdam idzie z akcją, tak?
Sean McDonald.
No, idąc dalej, jak już tak obserwujemy spotkanie, widzicie, co się dzieje, ja widzę.
McDonald. Florian Jozefzoon. They do pass the ball with authority.
Więc tak, e, niektóre mecze, jak widzicie, będą symulowane, niektóre będą, będą grane.
Willis. Scowen. Gooch.
Na akurat, no, będę się też
Oh, lovely weighted ball. They might be in.
nie trafiamy. Niektóre będą symulowane, niektóre będą grane.
Steer play.
No, chcemy jakby awansować do tej Championship, tam będzie już niezła sieczka, tutaj chcemy to przejść. No. Na razie po tych dwóch meczach, no, trzy punkty. Dobry prognostyk, no ale prognostyk musi się zamienić w, do, w udane efekty.
And thirty minutes left for play in this match. Jozefzoon.
sześćdziesiąta piąta minuta na ekranie monitorów.
Accurate. He's in behind the defence here.
Z Rotterdam United ze strzałem.
Nicely saved.
Claudio Bravo świetnie broni.
Corner awarded.
Strzał z około dwunastu jedenastu metrów. Znowu Claudio Bravo, Bravo łapie piłkę. Wznawia szybko, idziemy z kontrą, tak?
Aiden McGeady.
Ale to co jeszcze mogę powiedzieć wam o tej karierze, jak już jest symulowane spotkanie?
Sanderson. Scowen.
No co, no, plan jest taki, żeby właśnie tych meczy trochę symulować.
And a chance for United front.
Dłuższy cel to jest Premier League trzy sezony, jak już wam mówiłem ostatnio.
Tremendous defending to stonewall him.
Trochę na młodzikach pojechać, żeby jak już dojdziemy do Premier League, kadra miała, była już odmłodzona w dobrych zawodników, jednocześnie z dobrym, dobrymi umiejętnościami, bo nasz nowy wychowanek Rafa, Ra, Rafa musi być, musi się jeszcze trochę podszkolić, bo no i tak pięćdziesiąt sześć oceny ogólnej nie jest to ocena na, jak na standardy drugiej ligi angielskiej jest dobra, jako tako dobra, chociaż też taka pośrodku, inaczej, taka okej, no może być, ale bez szal-, szału.
Now can they counter clinically? Lada. Still on level terms, moving the ball nicely. Demba Ba. Well, it's been a frustrating game for these fans. They want a goal. They're urging their team on to attack. And there to intervene. Five minutes of the ninety still to go, and the teams cannot be separated.
Na Championship jest bardzo, jest słaba, bardzo słaba, a na Premier League jest dramatyczna, więc dużo będziemy musieli z nim pracować na treningach, żeby no, w ciągu tych dwóch sezonów rozwinął się na tyle, by móc być podstawowym zawodnikiem.
Plenty of players waiting in the middle. Still pushing for what could be a winner. Lindsay. It's there for him.
Może gdzieś odejść, tego nie wiem. Jednym z założeń jest też to, żeby nie trzymać za wszelką cenę gwiazd zespołu.
Getting possession of the...
Jak widzicie, będą rzuty karne.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego, że będą od razu karne, ale są to. Są, jak widzicie, tutaj troszkę pozmieniamy, kto będzie strzelał. Trzeba też obstawić trochę dolną część na wszelki wypadek, no ale zaczynamy. Tutaj nie zdążyłem <laughs> wyjść do meczu i Demba Ba nie trafia pierwszego rzutu karnego. Życie, tak się zdarza.
Remain calm.
Sadlier i Bravo. No strzela, tak? jeden do zera, wchodzimy, wchodzę w rzuty karne przy wyniku zero jeden, tak?
Hours of practice.
No ale Will Grigg na spokojnie, przy słupeczku, no do końca nie na spokojnie, bo no, słupka ryzykownie.
The ball hitting the net.
Claudio Bravo broni, jest jeden do jednego po dwóch seriach.
Well, he's got his angles right there.
Aiden McGeady, można wręcz powiedzieć legendarny, na pewno piłkarz, który zapisał się na kartach historii Premier League, jak i irlandzkiej piłki, w pewnym sensie trafia.
Just look at that. Professional job. Well done.
I Bravo broni drugi rzut karny. dwa jeden po trzech seriach.
Keeping really is.
Przy, przy piłce teraz jest Goch. Jak uderzy? Broni, tak? Mamy dwa, dwa, jeden.
Guess the right way.
Zobaczymy, czy będzie dwa dwa. Ależ interwencja. Fenomenalna.
Well, you have to have strong.
Naprawdę fenomenalna. I po czterech seriach jest dwa jeden i tą rzutem karnym możemy zapewnić sobie zwycięstwo w pierwszej rundzie dla nas w Pucharu F L Cup. Strzela Dobson i trafia. Tak jest.
To get Well, he's a penalty
trzy do jednego. Po pięciu seriach mamy awans. Zobaczymy, z kim spotkamy się w następnej, następnej rundzie. Gracze Rotterdam United załamani, nie ma się co dziwić.
When you've got a rocket
Zaczęli z wynikiem zero jeden, kończą na, w rzutach karnych oczywiście, kończą na trzy do jednego.
go.
Claudio Bravo obronił ile piłek? Trzy piłki, tak? Tak, trzy piłki, jedną puścił i to pierwszą. Trochę się bałem, że to, że za późno wszedłem w mecz, będzie miało dość duże konsekwencje na ten mecz. Jak się okazało, jednak nie. Na spokojnie wygraliśmy rzuty karne. Przechodzimy już do meczu ligowego z Fleetwood. Zaraz zajmujemy ósme miejsce, jak widzicie na ekranie. Trzy punkty po dwóch meczach, ósme miejsce. Nie jest źle. Więc już jesteśmy na stadionie.
One man, three goals
Pokaz- tutaj jeszcze obserwujemy rozgrzewkę z naszych zawodników.
Is E A T V.
I przechodzimy już do spotkania. Zaraz wyjdzie, wyjdą, zaczną wychodzić zawodnicy na murawę na stadionie Czarnych Kotów.
Stadium of Light.
Kolejny mecz u siebie, drugi, jak się nie mylę, w lidze.
Position as
W całym sezonie trzeci, doliczając puchar.
League One.
Leadbeater dzisiaj wychodzi w pierwszym składzie jako reprezentant drużyny kapitan.
Face Fleetwood.
Zawodnicy ustawiają się w rządku do pamiątkowego zdjęcia.
I always get a buzz I'm sure. Fast start,
Wszyscy już gotowi, zmotywowani i
yourself on the game.
Straight from the off.
Skupieni na spotkaniu. Przed chwilą mieliśmy Michała Pazdana na ekranie i Demba Ba zaczyna i zobaczymy. Leadbeater, Demba Ba, Grigg, Grigg czeka, wybiega, wybiega, strzela, nie trafia. Byłem pewny, że to jest bramka i wejdziemy w mecz już od razu z bramką z wynikiem jeden zero. Niestety musimy się, musimy jeszcze trochę poczekać. Demba Ba przy piłce, podanie piętą, strzela, nie ma bramki. Szósta minuta, mogliśmy prowadzić dwa zero. No, znowu Demba Ba, świetna asysta. No się nie udało. Madden, Madden, jeden zero. zero jeden, przepraszam, tak. Mieliśmy dwie sytuacje stuprocentowe w ciągu pierwszych pięciu minut, żeby w siódmej minucie przegrywać jeden zero. No. No co ja mogę powiedzieć? No słabo, ale no takie życie. jeden do zera, zero jeden na Stadium of Light. Demba Ba znowu wznawia. Na spokojnie Leadbeater tam rozgrywał piłkę. Demba Ba przy piłce zastawia się, strzela, broni bramkarz drużyny gości. Mamy rzut rożny. Przy wrzutka na Demba Ba, wybija bramkarz zespołu Fleetwood. Leadbeater na spokojnie do Grigga. Grigg. No, dla, dramat moim zdaniem, no ale no, trudno. Kapustka przy piłce do Grigga, Grigg, Will Grigg zastawia się, strzela i broni bramkarz Fleetwood. Świetna interwencja, kolejna zresztą bramkarza już w tym spotkaniu. Idą z kontrą piłkarze Fleetwood. Edwards świetnie do McKaya, McKay do Campsa, tu Michał Pazdan trochę z siął linię, broni Claudio Bravo i dalej jest jeden do zera, ale tu już idzie atak i broni znowu Bravo. Po dwudziestu pięciu minutach już naprawdę bardzo dużo okazji, szans i dość otwarty mecz, znaczy nie dość, no po prostu otwarty mecz. Świetne dyspozycje bramkarzy, dzięki tylko temu jest jeden zero. Kolejny rzut rożny? Tak, kolejny rzut rożny, wybijają piłkę defensorzy zespołu Sunderland. Mal-, e, Melgray będzie wrzucał ponownie. Strzał Burnsa, Burns i rzut karny. No ja tu rzut karny, karnego nie widziałem, z Cohen, jak się nie mylę. E, faulował. Kontrowersyjny, no ale rzuty karne częściej są kontrowersyjne niż, niż klarowne i jasne. dwa zero, druga bramka Maddena. Teraz już będzie ciężko, myślę, odrobić, bo kiedy mieliśmy szansę na, przy zero zero na prowadzenie, nie udało się. Kiedy mieliśmy szansę przy zero jeden na remis, nie udało się i dwa zero. Grigg przy piłce, Demba Ba rozrzuca do Kapustki, świetnie się zastawił, Kapustka do Leadbeatera, poprzeczka. Tak jest właśnie, kolejna świetna okazja i kolejna niewykorzystana świetna okazja i idzie kontra. Znowu lewy skrzydłowy z siódemką zespołu Fleetwood Burns wyprzedza Michała Pazdana, który znowu złamał ten szereg defensywy, fauluje. Ostro wszedł w skrzydłowego gości i mamy drugi rzut karny, tak.
Madden podejdzie do piłki, tak. Będzie strzelał już hat-tricka. Czy padnie klasyczny hat-trick? Środek pewnie trzy do zero trzy. Dramat zespołu gospodarzy. zero trzy po pierwszej, po pierwszych trzydziestu pięciu minutach to jest dramat. No ale będziemy walczyć. Idziemy z kontrą, z kołem, Demba Ba, Grigg. Grigg do odgrywa. Wybiega idealnie na piłkę penetrującą. Będzie strzelał, strzela, jest. Łapiemy jakiś tam kontakt. Na razie jeszcze musimy się wstrzymać z fanfarami, bo dwie bramki jeszcze do odrobienia. Ale jeszcze zobaczmy, nie zobaczymy powtórki. Piłkarze szybko wracają na swoją połowę, żeby móc odrabiać straty. czterdziesta pierwsza minuta, padły cztery gole, średnio dziesięć goli. Na e, jedna bramka na dziesięć minut, przepraszam. E, tutaj jeszcze Camps. Za chwilę będziemy kończyć drugą część spotkania. Do Maddena, Madden i cztery, tak. Jak widzicie, bolączka. Tracenie goli w czterdziestej piątej minucie to jest bolączka naszego zespołu. Nad tym będziemy musieli popracować, żeby tak się już nie działo, bo kolejny raz no, punkty mogą nam wypaść, w zasadzie wypadają nam z rąk z powodu straty gola w takich momentach. I dla szatni schodzimy z trzema bramkami w plecy. Szczerze to nie będzie łatwo tego odrobić. Jak widzicie, podjąłem decyzję o zmienieniu Will Grigga na Villeneuve, wrzutka na Demba Ba, chciał z przewrotki, nie udało się. Powalczy, nie udało się, ale wybi-, nie, nieudane wybicie Kapustkę Rafa Villeneuve'a. Biegnie z piłką, Demba Ba z kołem, strzela, cztery dwa. Gdyby nie bramka do szatni, gdyby nie gol do szatni, byłby kontakt. Mamy jeszcze, tak to mamy jeszcze dwie bramki do odrobienia. No, nie będzie to na pewno łatwe, ale nie będzie to też niemożliwe. E, tutaj świetnie przytrzymał nas nasz młody Kolumbijczyk Demba Ba i idealnie zmieścił to z kołem. cztery do dwóch. Mamy jeszcze pół godziny gry. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Burns znowu świetnie dzisiaj lewy skrzydłowy zespołu Fleetwood. Michał Pazdan myli się ze swoim ślizgiem. Burns strzela, odbija się piłka, jeszcze raz się odbija piłka i wychodzimy z kontrą, jednak przechodzimy dalej, kontra się okazała nieudana. Duffy, Madden, Madden sam, Michał Pazdan znowu złamał szyk linii defensywy, wyszedł z tej tak zwanej strefy, ale już wrócił. Coates, Coates, O'Neill, O'Neill, O'Neill zgubił krycie, pięć dwa. szesnaście minut, trzy gole.
To ask questions about the back line and the goalkeeper.
Wierzyć trzeba zawsze, ale
They're simply not there.
chyba nie ma, nie ma już nawet podstaw.
Accepting it.
McKay, Madden. Madden kiwa się z naszymi obrońcami. Znów Michał wyszedł z szyku.
Here's Barry Mackay.
O'Neill.
Well, it was fired straight at the keeper.
Okropny błąd, okropny błąd, Pazdan.
No, if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
Tam wznowienie do Pazdana poszło. Tu Leadbeater, dziewięćdziesiąta druga minuta. Sam strzela.
And he put it away.
Świetna interwencja, chciał po krótkim rogu, ale Cairns pokazał się świetnymi umiejętnościami tak naprawdę.
And there it is, the final whistle. Not what the home fans were hoping for before ball was kicked today.
On wygrał dzisiaj mecz Fleetwood po części razem z Maddenem i Burnsem.
Defeat for them. Sometimes you get days when things just don't go to plan.
Gdyby nie on, no ja tego bym nie widział za bardzo jednak.
Well, this lot went to the next level. They didn't even have a plan. Not a great effort at all.
No, dwie sytuacje na początku, poprzeczka.
They should be embarrassed.
Co ja mogę więcej powiedzieć? No, no bardzo słabo. Szkoda, że się tak zaczęło. Mogło być więcej, jest pięć dwa, no na papierze bardzo słabo. Jak widzicie, tam mamy już właśnie podpisanego Bebe, tak. Bebe, portugalski skrzydłowy, były gracz Manchesteru United. Nieudany jakby transfer Alexa Fergusona, kupiony. Tutaj jeszcze pokażę Wam zmiany składu na następne spotkanie, na szybko zobaczycie. A na dzisiaj już kończymy. Więc dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie i cześć. Siema.